Cześć kochani, witamy Was gorąco na kanale Avon Makeup TV. Ja jestem Dorota
Ja jestem San i w dzisiejszym odcinku mamy haul zakupowy z katalogiem numer 7.
i produkty, które zamówiliśmy, przyszły nam w takim oto nowym pudełeczku i w takich również pudełeczkach będą przychodzić do Was.
Dorota, to powiedz mi, na co Ty postawiłaś tym razem?
Ja zamówiłam coś, co już nie mogłam się powstrzymać i mam już na ustach, czyli nowe odcienie szminki matowej. Już Ci pokazuję, jest ich 9. Wszystkie te czerwienie możemy dopasować do swojego typu urody. Są 3 odcienie dla typu urody ciepłego, 3 odcienie dla neutralnego i 3 odcienie dla chłodnego. Ja wybrałam kolor z tej gamy ciepłej, ciepłych kolorów do ciepłego typu urody, bo w takich czuję się najlepiej i wybrałam Sunbaked Red. To jest ten kolor, proszę Cię bardzo.
Mogę zobaczyć? Oj, piękny. To już wiem.
Mamy tutaj koloruletkę, trudne słowo, i dzięki temu możemy po prostu sobie idealnie dobrać kolor do naszego typu.
Super.
San, co Ty masz dzisiaj w tym pudełeczku?
Ach, co ja mam? Ja ciągle będąc w kolor ruletce, jednak w trochę innym klimacie, bo poszłam w paznokcie, a mianowicie lakier do paznokci.
Też Ci pomogę?
Dziękuję Ci bardzo. Jest to, słuchaj, lakier do paznokci, który schnie w tylko 60 sekund, więc dla takich niecierpliwców jak ja, które po prostu są mega niezdarne i o rozwalenie sobie lakieru na paznokciach po prostu potrzeba dosłownie kilku sekund.
To jest bardzo ważne.
Te 60 sekund, mam nadzieję, wystarczy na to, żeby wszystko zostało pięknie położone. A co najważniejsze, to to, że to jest produkt 3 w 1, czyli mamy bazę, kolor i top coat, który faktycznie nakładamy po prostu jednym pociągnięciem. Pędzelki tutaj też są naprawdę spore, także tak naprawdę możemy dwoma pociągnięciami zakryć cały paznokieć i w minutę mieć gotowy manicure.
Ja powiem Ci, że to, co mnie najbardziej zniechęca do malowania paznokci, to jest właśnie to, że bardzo zazwyczaj długo schną i że tymi pędzelkami maciupkimi to nigdy nie potrafię sobie poradzić, więc myślę, że to jest coś dla mnie. Oprócz tego ten kolor, <laughs> koral jak najbardziej.
Właśnie widzę, że Dorota, słuchajcie, złapała kolor, który jest kolorem roku 2019, czyli właśnie ten koralowy, piękny, soczysty odcień.
Będzie mi towarzyszył latem na pewno.
Tak. Świetny na lato, na wiosnę. Myślę, że powinien się znaleźć u każdego.
To ja z mojego magicznego pudełeczka wyciągam Super Shock Black Illusion, 3 tusze do rzęs, które niby nazwa wskazuje black, ale tak naprawdę to jest kolor czarny w połączeniu z trzema refleksami, o których zaraz powiem. Ale jeszcze swoją drogą, te tusze pogrubiają nasze rzęsy do 12 razy i wydobywają tę głębię spojrzenia. W zestawie do tych tuszy mamy również diamentowe konturówki do oczu z takimi samymi refleksami. W zależności od tego, jaki mamy kolor tęczówki, możemy po prostu dobrać ten kolor pod nas, pod nasze oczy. I mamy zielonkawy odcień, niebieskawy i taki fioletowy. Ja też to może pokażę na przykładzie tych tuszy.
I w katalogu mamy jakby małą taką ściągawkę i na przykład do moich oczu, takich bardziej ciepło-zielono-niebieskich, no nie wiem, sama możesz stwierdzić, jakie mam, ale wydaje mi się, że taka mieszanka.
No takie delikatne, tak, taka mieszanka, ale trochę niebieskawe, tak.
To było takie niebieskawe, czyli jeżeli ktoś ma takie bardziej niebieskawe oczy, to używa na przykład odcienia Mesmerize i on jest taki właśnie czarno-niebieski.
Uuu. Super, bo rzeczywiście ten kolor jest na tyle ciemny, że to nie będzie efekt taki, jakbyście mieli po prostu kolorowe rzęsy, jakieś tam chabrowe. A wydaje mi się, że może fajnie podkreślać. Nie mogę się doczekać, żeby przetestować.
Czyli po prostu to widać głównie, jak światło pada, że widać te refleksy, to odbicie. To jest kolor Bewitched i z tego, co pamiętam, jest zalecany do takich zielonkawych oczu.
O, czyli coś trochę dla mnie.
I uwaga, Alluring, jeżeli dobrze czytam.
O.
I on jest taki zielony. I to jest do takich brązowych oczu.
Ja mam klasykę, absolutną klasykę, która jest w kosmetyczkach kobiet już od dekad właściwie.
I ja wezmę ostatni.
Czyli perełki brązujące, ale też nowość, czyli róż w perełkach.
O!
Ja mam tu dwa odcienie, ale tych odcieni brązów jest 5 i są 3 odcienie róży w perełkach.
Mhm.
No i tak samo jak w przypadku szminek możemy sobie dobrać to idealnie do naszego typu urody. Z pomocą przychodzi nam również koloruletka, no więc nic tylko brać.
I zostając w kolorze, ja mam konturówki do oczu Glimmer Stick. Wybrałam kilka moich ulubionych odcieni. Możesz sobie je proszę przejrzeć, a tymczasem ja wezmę katalog.
I powiedz mi, wybrałaś je pod kątem koloru swoich oczu pewnie, tak?
Tak, dokładnie. Widzę, że wszystko sobie tutaj przejrzałaś przy naszych wyborach.
<laughs> Tak jest. Tak jest. To jest naprawdę spore ułatwienie, bo nie każdy musi, wiesz, wszystko wiedzieć, co mu pasuje.
Tak.
Czasami potrzebna jest po prostu taka wskazówka.
Oczywiście, że tak. Także ja mam oczy zielone, stąd pojawiły się takie fiolety, róże, trochę brokatu i odrobina brązu. Tutaj mamy też do zielonych oczu zasugerowane turkusy, ale ja ostatnio raczej zmierzam w kierunku takiej naturalności, ale ta nuta koloru, jeżeli chodzi o ten róż i taką śliwkę faktycznie.
Tak, i czyli te brązy pewnie bardzo ci leżą, ale ten brąz to jest też bardzo taki, wiesz, potrafi być pułapką, bo odcieni brązów i nut tych kolorystycznych jest bardzo wiele.
Tak, to prawda.
Także teraz ty mi coś może powiedz.
Teraz moja kolej. Okej, ja mam tutaj z kolei coś do twarzy. Dalej makijaż, ale coś do twarzy. Jest to podkład w kompakcie, a tak naprawdę nie jest to tylko podkład, bo jest to podkład o trzech funkcjach. Jest to podkład, który będzie zachowywać się trochę jak puder, trochę jak korektor, no i trochę jak po prostu podkład.
Ma za zadanie właśnie zmatowić naszą twarz, wyrównać koloryt, skorygować niedoskonałości. Można te podkłady nałożyć również pod oczy taką cieniutką warstwą, bo też mają na tyle lekką i przyjemną konsystencję, że nic nam się nie pozbiera, nic się dziwnego nie zadzieje. Wydaje mi się, że to jest świetny produkt, taki właśnie on the go, do samochodu, do poprawek w ciągu dnia, tym bardziej, że tutaj na dole mamy też gąbkę, <laughs> niespodzianka, mamy gąbeczkę, którą po prostu możemy zawsze mieć przy sobie i rzeczywiście wydaje mi się, że do poprawek w ciągu dnia to jest po prostu perfekcyjny produkt, nie ma lepszego.
O proszę! No taki zestaw, taki zestaw.
Tak, cały zestaw mamy wszystko w jednym, nie musimy się przejmować praktycznie niczym. Też bardzo szybko się go nakłada, także super.
I ten nasz podkład w kompakcie, jeszcze tak dodam, wyszedł w 6 odcieniach. I to są odcienie dla typu chłodnego, dla typu urody ciepłego i neutralnego. Czyli nam wychodzi, jeżeli mnie tutaj matematyka nie oszukuje, po 2 odcienie do każdego typu urody.
Super, czyli właściwie teraz wszystko się tak bardzo kumuluje wokół tego, żeby dobierać wszystko do siebie, żeby gdzieś tam nie podążać za trendami, tylko jak mamy takie oko, to taki tusz, a jak mamy taką cerę, to taki podkład. Uważam, że jest to świetne.
No jednak jeszcze ten podkład to jest podstawa i jednak dobrze dobrany podkład naprawdę robi robotę i ratuje nam makijaż.
Mamy też dla Was konkurs, gdzie przy zakupie kosmetyków za minimum 40 zł z Avon True, Mark, Lux i Color Trend, więc właściwie ze wszystkich linii Avon, możecie wygrać wspaniałe nagrody. Więcej jakby szczegółów odnośnie nagród macie w katalogu.
A zasadą jest zrobienie sobie zdjęcia, w którym pokażecie, jaki kolorowy kosmetyk Avon Was wyraża. No i konkurs trwa od 7 maja do 7 czerwca.
Także już niedługo i przygotowujcie się i wygrywajcie nagrody. Dziękujemy bardzo za oglądanie. Piszcie w komentarzach, jakie produkty są Waszymi ulubionymi z tego katalogu.
A jeszcze zaproszę Was do odcinka Get Ready With Me, który właśnie się pojawił, gdzie razem z Martą robimy ciekawe rzeczy, ale więcej się dowiecie, jak to obejrzycie później.
I koniecznie wchodźcie na IGTV Avon Polska, gdzie macie backstage z tego i wielu innych odcinków.
Także dziękujemy i do zobaczenia.
Pa, pa!